Cześć! Słuchawki w formie TWS-ów w porównaniu do klasycznych przewodowych rozwiązań są całkiem skomplikowanymi sprzętami. Poza przetwornikami zawierają one akumulatory i chipsety. Są to technologie wykorzystywane w świecie smartfonów, przez co producenci telefonów powinni być w stanie wyprodukować całkiem sensowne TWS-y. Czy tak jest? Sprawdzę na przykładzie trzech modeli: Samsung Galaxy Buds Plus, Huawei FreeBuds w wersji trzeciej oraz Oppo Enco Free. Zapraszam do porównania.
Buds od Samsunga przychodzą w najbardziej podstawowym opakowaniu. Lepsze wrażenia z rozpakowania towarzyszą modelom od chińskich producentów, a więc Oppo i Huawei'a. Wszystkie zestawy zawierają słuchawki, etui ładujące, instrukcje i długie przewody zakończone wejściem USB typu C. Huawei pozbawione są gumek. Enco Free posiadają wkładki w trzech rozmiarach. Najlepiej doposażony jest model od Samsunga, bo poza trzema gumkami znajdziemy tu także silikonowe skrzydełka. Przechodząc do opisu budowy, muszę wspomnieć o istotnym fakcie. Samsung Galaxy Buds Plus to słuchawki dokanałowe. Pozostała dwójka, podobnie jak klasyczne AirPodsy, są słuchawkami dousznymi. Ankieta na grupie testerzy wideotestów pokazała, że zdecydowanie większą popularnością cieszą się dokanałówki. Argumentowaliście to głównie lepszą izolacją. Słuchawki douszne punktowały przez mniejsze problemy z dopasowaniem. Z tymi argumentami w 100% się zgadzam.
Jedyne dokanałówki w zestawieniu, a więc Samsung Galaxy Buds Plus, dostępne są w czterech wersjach kolorystycznych.
Case ładujący, jak i słuchawki wykonany został z błyszczącego tworzywa sztucznego, który łatwo brudzi się i rysuje. Etui ma kompaktowe rozmiary i opływowy kształt bez ostrych krawędzi. Zawias stawia wyczuwalny opór i sprawia solidne wrażenie. Magnes jest na tyle silny, że dokanałówki nie powinny same opuścić etui.
Słuchawki od Huawei'a również w większości zostały wykonane z błyszczącego tworzywa.
Dzięki czerwonemu wariantowi rysy i brud są skutecznie maskowane. Do wyboru jest także czarna i biała wersja. Jakość wykonania jest na wysokim poziomie. Metalowa płytka i precyzyjne działanie zawiasu powoduje, że FreeBudsy sprawiają wrażenie produktu premium. Pokrywa blokuje się w skrajnych pozycjach, co zaliczę na plus. Tu magnesy są nawet silniejsze niż w Samsungach, więc ryzyko zgubienia pchełek jest niskie.
Produkt Oppo jako jedyny w tym zestawieniu wykonany jest z matowego tworzywa sztucznego.
Biały kolor ma delikatny perłowy połysk i nie widać na nim tłustych odcisków. Według mnie wygląda to zjawiskowo. Etui dzięki licznym srebrnym elementom jest najbardziej eleganckie. Na polskim rynku pchełki występują jeszcze w czarnej wersji. Budowa zawiasu jest praktycznie identyczna co w czerwonych FreeBudsach. Pokrywa blokuje się w skrajnych pozycjach, natomiast jej otwieranie nie jest tak satysfakcjonujące jak w Huawei'ach. Magnesy w case'ie ładującym, jak i te trzymające słuchawki są wystarczające. Siła magnesu jest pośrodku stawki.
Wszystkie TWS-y z tego zestawienia łączą się po otwarciu etui ładującego.
Wygląd dokanałówek Samsunga jest najbardziej oryginalny.
Z zewnątrz widać zaokrąglony trójkąt równoboczny, na którym znajduje się panel dotykowy. Sterowanie jest kompletne, wygodne i obejmuje każdą interakcję, a więc pauzę, wznowienie, przewijanie utworów i włączanie asystenta. Ciekawym dodatkiem jest regulacja głośności przez puknięcie krawędzi. Przy dwóch kątach obszaru dotykowego znajdują się otwory mikrofonów. Niżej obecne jest silikonowe skrzydełko, które występuje w dwóch rozmiarach. Można z niego zrezygnować po wybraniu pierścienia bez wystających elementów.
Galaxy Budsy są w mojej topce, jeśli chodzi o przyjemność i wygodę używania, a korzystałem już z około 40 modeli.
Na minus najniższy stopień certyfikacji wodoszczelności w zestawieniu. IPX2 w Budsach zabezpiecza jedynie przed kapiącą wodą.
Mimo sportowego wyglądu, słuchawki te nie są najlepszym wyborem do intensywnej aktywności fizycznej.
Słuchawki Oppo oraz Huawei wyglądem zbliżone są do klasycznych AirPodsów. Wygoda takiej konstrukcji zależy od osobistych preferencji. Jeśli na co dzień używasz Ear lub AirPodsów, to testowane pchełki powinny pasować. Kształt części, która podczas używania spoczywa w uchu, jest podobny z taką różnicą, że Enco Free mają zmieniane gumki, z których średnie i duże dziwnie wystają. Dalej różnic jest więcej. Wystający ogonek w modelu Oppo jest wyraźnie grubszy.
Pchełki w modelu FreeBuds zostały wykonane rewelacyjnie, chociaż tu przeszkadza mi wszędobylskie błyszczące tworzywo sztuczne.
Interakcja ze smartfonem odbywa się za pomocą dwukrotnego pukania górnej części pchełki. Niestety na każdą słuchawkę może przypadać jedna funkcja, którą można przypisać w dedykowanej aplikacji. Sterowanie w Huawei'ach jest poniżej poziomu oczekiwań.
Oppo Enco Free wykonane są nieco gorzej niż model Huawei'a, ale tutaj w większości dominuje matowe tworzywo. To na plus.
Błyszczący plastik występuje na bocznym panelu. W tym miejscu został zaimplementowany panel dotykowy, którego działanie jest świetne, a obsługiwane interakcje kompletne i wygodne. Na plus zanotuję wykorzystanie ogonka, bo regulacja głośności oraz zmiana utworu możliwa jest dzięki przesuwaniu palcem po słuchawce w dół lub w górę. Reszta funkcji jest obsługiwana przez dotknięcia. Oppo mają funkcję pauzowania muzyki przez wyjęcie słuchawki z ucha, działającą z większą ilością urządzeń. Analogiczna funkcja w słuchawkach Huawei'a wymaga posiadania smartfona tego producenta.
Enco Free jak i FreeBuds posiadają normę wodoszczelności IPX4, w związku z czym ich odporność na deszcz czy pot powinna być większa.
Jakość dźwięku, a w szczególności głębia basów, w dużej mierze zależy od typu słuchawek. Dźwiękowo wygraną przyznam dokanałówkom Samsunga. Buds Plus został wyposażony w podwójny przetwornik, który domyślnie oferuje wyrównane i szczegółowe brzmienie. Nie są to słuchawki dla audiofili, ale w temacie dźwięku nie mam się do czego przyczepić. Tony niskie bezpośrednio przenoszone są do kanału słuchowego. W aplikacji dostępny jest equalizer, który kieruje charakterystykę brzmienia do upodobań słuchacza.
Przechodząc do słuchawek dousznych, to tu ze względu na konstrukcję basu jest mniej.
Oppo rozwiązało ten problem w ciekawy sposób. Dołączone gumki uszczelniają połączenie między pchełką a uchem, wzmacniając basy. Doświadczenie z ich używania to coś pomiędzy słuchawką dokanałową a douszną. TWS-y Huawei'a mają najmniej basu, ale szczegółowość tonów średnich i niskich jest na niezłym poziomie.
Niestety, żaden z opisywanych modeli nie wspiera zaawansowanych kodeków audio takich jak aptX, który poprawia jakość dźwięku przede wszystkim przez zwiększenie jego szczegółowości.
Najgłośniejsze ze względu na budowę wydają się Galaxy Budsy. Słuchawkom Huawei'a i Oppo również niczego nie brakuje, choć drugi model jest najcichszy. Subiektywnie w kategorii jakości grania pierwsze miejsce przypada Samsungom, druga pozycja należy do Oppo, a FreeBuds są ostatnie, co nie znaczy, że grają źle.
Połączenie w każdym modelu jest stabilne, choć muszę odnotować, że słuchawki Huawei mają najlepszy zasięg. W tym aspekcie Oppo wypadły najgorzej. Wartość opóźnienia może odbiegać w przypadku różnych smartfonów.
Na moim OnePlusie 6 wyposażonym w Bluetooth 5.0 Samsungi i Huawei miały około 300 milisekund opóźnienia. Wartość ta dla słuchawek Oppo była około 50 milisekund niższa. Oznacza to, że na każdym modelu z powodzeniem można oglądać YouTube czy Netflixa, jednak model Enco Free powinien poradzić sobie najlepiej.
Jakość wbudowanych mikrofonów umożliwia bezproblemowe prowadzenie połączeń głosowych, chociaż tutaj mój rozmówca najlepiej ocenił model FreeBuds. Mimo wszystko różnice nie są duże. Wbudowane ogniwo to bardzo ważny element sprzętów bezprzewodowych. Jeśli chodzi o czas grania, tutaj wygrywa Samsung.
Przy 90% głośności słuchawki będą grały do 11 godzin. Wbudowane etui naładuje je nieco ponad jeden raz. Łączny czas grania to około 23 godziny. Słuchawki Oppo wytrzymały mniej więcej 5 godzin. Case ładuje je około 4 razy, a więc łączny czas grania to około 25 godzin. Huawei grały najkrócej, bo niecałe 4 godziny. Etui naładuje je 4 do 5 razy, a więc łączny czas grania jest podobny dla wszystkich modeli.
Najbardziej wyróżnia się czas grania do kanałówek Samsunga, w związku z czym jeśli planujecie dłuższe sesje słuchania muzyki, Buds Plusy będą najlepszym wyborem.
Wszystkie porównywane konstrukcje można ładować za pomocą wejścia USB typu C. Galaxy Budsy oraz FreeBudsy mają dodatkowo ładowanie bezprzewodowe. Samsungi pokazują pojemność ogniwa z precyzją 1%. W przypadku Huawei jest to 5, a Oppo 10%. Trójkolorowa dioda pokazuje przybliżony poziom naładowania w przypadku Samsungów i Oppo. Naładowanie etui do FreeBudsów, tak jak Galaxy Budsów, można przejrzeć w aplikacji.
Dwa spośród testowanych modeli mają aplikacje i apki dają dostęp do ciekawych funkcji. Tu niestety Oppo jest w tyle.
FreeBudsy mają AI Life, w której można podejrzeć poziom naładowania pchełek i etui. Można także ustawić skróty sterowania oraz sprawdzić dostępność aktualizacji. Najciekawszą opcją jest włączenie redukcji hałasu. ANC daje możliwość regulacji i faktycznie działa. Dobrze radzi sobie z szumem klimatyzatora czy okapu.
Samsungi łączą się z aplikacją Galaxy Wearable, która wymaga dodatkowej wtyczki do Budsów. Tu opcji jest więcej. Można sprawdzić poziom naładowania, włączyć dźwięk otoczenia, ustawić korektor dźwięku i włączyć m.in. sterowanie głośności przez pukanie krawędzi słuchawek. Niestety, mimo trzech mikrofonów na każdej słuchawce, Samsung nie zdecydował się na implementację cyfrowej redukcji szumów.
Na koniec tego porównania w ramach podsumowania muszę dodać, że istnieją tańsze słuchawki, jednak te testowane dzisiaj działają i to działają naprawdę dobrze i bezproblemowo. Aplikacje w Buds Plusach i FreeBudsach dają dodatkową kontrolę. To, który model spośród porównywalnych wybrać, powinno zależeć głównie od osobistych preferencji, a więc tego, czy wolicie słuchawki douszne, czy jednak dokanałowe.
Galaxy Buds wypadają świetnie w kategorii jakości oraz czasu grania na jednym ładowaniu. Dodatkowo mają wygodne i kompletne sterowanie oraz są to jedne z najwygodniejszych TWS-ów, jakie kiedykolwiek testowałem. Są to zarazem najdroższe TWS-y w tym materiale. Brakować może przede wszystkim cyfrowej redukcji szumów. Jeśli wolicie bardziej tradycyjne pchełki, to wybór jest trudniejszy. Huawei FreeBudsy są świetnie wykonane. Jako jedyne posiadają aktywną redukcję szumów i wypadły najlepiej jako słuchawki do rozmów. Minusami są najkrótszy czas pracy i ubogie sterowanie. Oppo Enco Free mają najmniejsze opóźnienie, automatyczne pauzowanie po wyciągnięciu słuchawki, a design i wykończenie może się podobać. Wadą dla niektórych może być brak aplikacji i nieobecność cewki do ładowania bezprzewodowego. Osobiście najlepiej używało mi się TWS-ów Samsunga, natomiast każdy przedstawiany model jest warty uwagi.
A Wy, jaki model byście wybrali? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Na koniec zachęcę jeszcze do wbijania do wszystkich podlinkowanych social mediów oraz do dołączenia do facebookowej grupki testerzy wideotestów. Dziękuję za uwagę, do następnego, cześć!